Kochani, dzisiaj, kiedy stajemy w tym szczególnym miejscu, myślimy również i o tym, co wydarzyło się tam, na tym wzniesieniu jasnogórskim w Częstochowie. Ona zawsze broniła swego narodu. Ona broniła i uczyła nas wolności, Matka Najświętsza. Tak jak to miało miejsce przez wszystkie wieki. Kiedy i tu w tym miejscu gromadziło się tylu przed jej obliczem, aby u niej szukać siły i pomocy. Przychodzili do Matki. I my dzisiaj przychodzimy. Pielgrzymujemy ludzie tego czasu, często zagubieni, rozdwojeni czasem. Nie wiemy, dokąd pójść. Ale dzisiaj chcemy tym bardziej, szczególniej powiedzieć: Maryjo, weź nas mocniej za rękę, bo widzimy, co się w tym świecie dzieje. Widzimy, co dzieje się z rodziną. Widzimy, co dzieje się z narodem. Chwyć nas za rękę, Matko, i prowadź. Chwyć nas, tak jak uchwyciłaś za rękę świętego Jana Pawła II, który przecież tu był, przed tym wizerunkiem, modlił się. Z tego miejsca błogosławił i dzisiaj szczególnie wołamy też do niego. On, który tam na Jasnej Górze mówił takie słowa: tu zawsze czuliśmy się wolni, bo tu bije serce narodu polskiego. I tu będzie na Litwie biło to serce, polskie serce narodu polskiego, tego wolnego, który nawet gdy był tak bardzo doświadczony przez te lata, dziesiątki ostatnich lat, zawsze wy, Polacy, tutaj czuliście się wolni, bo mieliście głęboką wiarę, bo byliście razem, byliście w jedności, chwytaliście się za ręce, tak jak